Hej, dzisiaj nagrywam tak, to będzie tak, 20 przypadkowych pytań. Będę go robić po raz pierwszy, dlatego, bo jeszcze nie robiłam. <clears throat> Chyba że u siostry tak. Pierwsze, gdzie teraz jesteś? Jestem w domu, w domu moim. Drugie, kogo kochasz? Mamę, a tam oprócz to tatę albo siostrę. Czwarte, jaki film teraz oglądasz? Żadnego, no bo nagrywam teraz film, a w filmie nie mogę nagrywać. Piąte, gdzie byłaś 5 lub 3 godziny temu? Byłam 3 godziny temu wstałam dopiero. Szóste, jaka jest twoja ulubiona gwiazda, wokalistka? Rihanna Diamond. Siódme, co 3 godziny temu oglądałaś? No, chyba jakiś film. Bo tak, bo ja dopiero wstałam, no i oglądałam chyba. Nie, właśnie nie wiem, co to było, chyba nie wiem. Teraz ósme. Zamówiłaś kiedyś pizzę? Nie, jak tak, to się tylko składa. A tak, to nigdy jeszcze. Więc tak. <clears throat> Dziewiąte. Monster High. Lubisz Monster High? Monster High? Nie, nie lubię. To jest obrzydliwe. Nie, nie, nie. Nigdy nie lubiłam. Nigdy nie lubię. Dziesiąte. Zbierasz liczbę z Pet Shop? Nie, bo to jest zabawki są, a ja tego nie zbieram. Więc tak. 11. Co ostatnio jadłaś? Ostatnio jadłam pomidorową i hamburgera. Hamburgera. Więc tak. 12. Co ostatnio piłaś? Piłam cola, tak, cola. Masz telefon? Tak. 14. Masz laptopa już lub komputer? Mam, właśnie z niego teraz ściągam. <clears throat> 15. Masz Simsy? Simsy 3. Nie, Simsów 3 nie mam, ale mam dwa, więc tak. 16. Masz jakiegoś zwierzaka? Tak, mam psa, chociaż teraz nie wiem, gdzie jest. I <clears throat> mam jeszcze świnka morska, tak, miałam świnkę. Więc tak. 17. Miałaś lub masz teraz lalki Barbie, Barbie? Nie, o Jezu, nie widać. Nie, nie mam lalek Barbie, nie, jak tak to mam z młodych lat. 18. Oglądasz Taniec rządzi, Hannah Montana, Powodzenia Charlie, Charlie. Tak, ale to tak nie często, no. Nie często.
Tak, nie oglądam Hannah Montany ani Powodzenia Charlie, tylko tak kto tam rządzi, taniec rządzi. Ale to tak nie często. Jak mi przypadnie tak kanał, to tak oglądam. 19. Jadłaś kiedyś tortillę lub kebaba? Jadłam tortillę i kebaba, więc to są obydwie rzeczy, więc tak. 20. Lubisz hamburgery lub popcorn? Lubię i hamburgery, i popcorn. Więc tak, to było na tyle pytań. Ich było 20. Myślę, że wam się spodobały. I oczekuję na subskrypcję, bo jest ich 15 na razie. Tylko 15, tak. <clears throat> No i tyle miałam dzisiaj wam powiedzieć. Tylko te 20 przypadkowych pytań. Myślę, że wam się spodobało. No i pa!